O, Niuniuś! Jo, czekaj, pomocy! Przewróciłem się. To nie moja wina. Wiem, że to źle wygląda, ale to nie jest tak, jak myślisz. Na co ty czekasz? Chodź mi pomóż, ziomek. No dobra. Jest pomoc. Proszę nie bić mnie za to. Yo, ziomek. Jeśli chcesz skrzywdzić mojego przyjaciela, musisz najpierw pokonać mnie. Boże, uwielbiam go. Misiaczku, od teraz chodzisz razem ze mną wszędzie. Poszła sobie. Yo, ocaliłeś mi tyłek. Zdaje mi się, że bycie wrogami było dość głupie. <laughs> Powinniśmy być przyjaciółmi. Stary, muszę serio iść do domu. Założyłbym się, że rodzice strasznie się o mnie martwią. Nie, nie odchodź, nie odchodź, błagam, bądź moją tarczą. Narka, ziomuś. Nie! Wracaj!